Witam, witam i życzę smacznego jak zwykle. No, tu niektórzy pisz, piszecie, że a, w niedzielę to musi być rosół. Ten. Niektórzy piszą, no szczawiowa już, no. A znowu z następni niektórzy piszą, no pan Franek zrobił y, taki, podpuścił tym, tą zupą szczawiową. No, a zresztą każdy, każdy sobie gotuje to, co, co uważa, no, i na co ma apetyt.
No niektórzy pisali, że bez rosołu to nie niedziela, więc musi być rosół.
No, nie niedziela, bez, bez rosołu i bez Franka. No.
Tak.
Zresztą jak, Fran, jak Franek jest, to i rosół lepiej smakuje. No to, no to dobrze, no to gotujcie to, co wam na pewno smakuje, tak żeby było do pary, no.
To tak jak w tym dowcipie, to w niedzielę strach lodówkę otwierać, czy Franek, czy rosół tam będzie, nie?
<laughs> No. Tak jest, no. Yy, co dzisiaj? Dzisiaj byśmy też coś tam opowiedzieli o ustawieniu kąta wtrysku. Tutaj w czterdziestce. No, tu chociaż nawet różnie opisuję w tych lekturach różnych tych. W niektórych pisze, że osiemnaście, pomimo że pompa jest polska, osiemnaście stopni wyprzedzenie, a niektórych znowu, że na tych samych pompach dwadzieścia. No. Tu, żeby ustawić sobie to, co zrobimy? Tą pokrywkę trzeba od sprzęgła odkręcić, tą blaszaną. Tu dla ułatwienia nawet jest, jak pompa nie jest zablokowana, tą pokrywkę boczną można też odkręcić, żeby wiedzieć, na przykład jak drugi, druga sekcja zaczyna tłoczyć, to trzeba już tu już pilnować na te znaki już powoli, bo druga, bo on ma kolejność trzynaście czterdzieści dwa, nie? Akurat czterocylindrowy. No, jeżeli chodzi yy, sześciocylindrowy, chociaż też wspomnę, sto pięćdziesiąt trzy sześćset dwadzieścia cztery yy, kolejność.
To jeszcze tylko może dodam, że trzynaście czterdzieści dwa to tak się mówi, ale to oznacza, że najpierw pierwszy, na pierwszym jest y, suw y, pracy, czyli wtrysk można powiedzieć, potem na trzecim, na czwartym i na drugim.
I na drugim, i później od nowa.
I od nowa.
Pierwszy, trzeci, czwarty, drugi. No. Przed przystąpieniem jeszcze trzeba tak, gaz do oporu dać, dźwignię ręcznego gazu do oporu, kapilarkę. Kapilarka, no, tu dosyć ciężko się obraca, wiadomo, że tu nie ma odprężnika, ale wziąć nawet rozrusznikiem można pod, podkręcić, niech, niech potłoczyć, żeby było wiadomo, że to paliwo. Nadmiar paliwa co można szczepać i już gdzieś przykładowo jest, jak tutaj w tej kapilarki na tym poziomie, no to w ten czas możemy już śmiało sobie powoli korbo, tym breszką jakąś, montówką czy łyżką yy, obracać wał w kierunku, yy, norma, w kierunku yy,
Wskazówek zegara ma silnik pracować, czyli od przodu patrząc, czyli tutaj jakby przez okienko patrząc z góry na dół yy, możemy ten.
wskazówek zegara, no, w prawo, no. Tak, z góry na dół, no. I tu możemy teraz kręcić.
Tu u nas jeszcze gaz jest na drucie, bo nie jest linka założona do ręcznego gazu takiego czterdziestkowego.
Linka, linka, ale tam jeszcze ta końcóweczka jest z tą głowiczką właśnie, to trzeba też jeszcze, bo nie ma tego, rolki tak samo do tego, ja już tu zrobiłem tą rolkę od, od gazu. No takich pierdółek jeszcze, instalacja już praktycznie u, na ukończeniu jest. No, także teraz po niedzieli już wystartujemy z, y, już na światło dzienne.
To jeszcze tak w międzyczasie tylko powiem, że to ten kąt wtrysku dla, tak, dla doświadczonego mechanika to jest taki punkt wyjścia, bo często się ustawia, a później i tak na słuch się minimalnie jeszcze jakąś korekcję robi, bo silnik ma tak ładnie, płynnie pracować, nie za twardo, jeśli jest za wczesny wtrysk i, no i też nie przesadnie za, za późny, bo to też nie jest dobrze. Ma być w miarę tak optymalnie, ale, ale czasami taka korekta na słuch też jest, jest potrzebna.
Teraz nie wiem, czy to jest...
Teraz trzeci tłoczy.
A, trzeci, to, to jeszcze raz. No, bo tu trzeba właśnie... Tu jest co drugi obrót wału korbowego. Jest wtrysk.
Ja tu pokażę z bliska te tłoczki w pompie. O, drugi się unosi, czyli początek tłoczenia jest na drugim. I to już jest moment, kiedy trzeba pilnować, że zaraz będzie pierwszy.
Tak? Pilnować, bo e, przykładowo cofa się drugi, a już zaraz się podnosi pierwszy.
My sobie tam na kole zamachowym też oznaczyliśmy takim wykrzyknikiem, właśnie zaraz też Wam pokażemy, żeby też nie celować, tylko z góry wiadomo, że za chwilę ten, że za chwilę można, trzeba będzie tego pilnować.
No, żeby już...
Ale jak ktoś jest niedoświadczony i się trochę nakręci, to mu to tylko na dobre wyjdzie. Doświadczenie niestety nie zbiera się tylko głową, ale też czasem trzeba się naszarpać.
No, tu jest ten znak, już jest taki ostrzegawczy taki.
I tutaj widzicie, jest taki wykrzyknik zaznaczony. To teraz, żeby też na filmie było lepiej widać ten moment, kiedy już trzeba tu ostrożnie podchodzić do, do tematu. I tam jest taka kreska, ona jest słabo widoczna, ja zaraz zrobię zbliżenie.
Na tej obudowie sprzęgła jest kreska, do której należy zgrać ten punkt. Możesz przyłożyć tą breszką. Pokaż tą, pokaż, pokaż tą kreskę. O. Tu w tym miejscu widzicie, jest ta kreska mniej więcej. To musicie sobie zawsze farbę u siebie obczyścić dobrze i sprawdzić, gdzie jest ten znak.
No.
I jak kręcimy. I teraz tak. Ustawiając ten kąt wtrysku, musimy dojść do takiego momentu, w którym w momencie początku wtrysku, czyli w momencie, kiedy to paliwo w kapilarze zaczyna nam się podnosić, ta kreska tutaj na obudowie sprzęgła musi się zawierać w polu tym oznaczonym tutaj, które ja zaznaczyłem na kolorem białym, czyli między tą dolną kreską, która jest praktycznie przy tym wycięciu w kole zamachowym i tą tutaj wyżej. Ta, ta odległość, to białe pole tutaj, czyli ten odstęp, to jest około, chyba pamiętam, sześć albo prawie siedem milimetrów między jedną a drugą kreską. Jest to, odpowiada to dwóm stopniom, jeśli chodzi o kąt wtrysku. I ideałem jest to, żeby się między jedną a drugą kreską w tym wypadku tutaj zawarło. W przypadku czterdziestki, jeśli jest koło z trzema znakami, one będą tutaj odpowiednio wyżej, mniej więcej tutaj i tutaj będzie znak i on będzie szesnaście, osiemnaście i dwadzieścia pokazywał. Wówczas dla starej, starej czterdziestki, powiedzmy tej, znaczy starej czterdziestki, w momencie, kiedy jest pompa starego typu, powinna być, instrukcja podaje, że powinno być osiemnaście stopni, czyli środkowa kreska. Pomiędzy nimi również jest szesnaście i dwadzieścia i to jest taki zakres, który, który jest jakby tą tolerancją. A tutaj również, jeśli początek wtrysku wypadnie nam poniżej tej dolnej kreski, czyli jest to wtrysk za wczesny, musimy wówczas opóźnić go poprzez pompę, skierowanie pompy do siebie, nachylenie jej do siebie. W momencie, kiedy mamy za późny wtrysk, czyli wszystko to, co powyżej tej kreski, musimy pompę przesunąć w stronę bloku, obrócić w stronę bloku na tych fasolkach, żeby ten wtrysk przyspieszyć. Bo im mniejsza wartość, tym wtrysk późniejszy, czyli jeśli mamy mniej stopni, wyrażone w mniej, po prostu wartość mniejszą, to wówczas wtrysk jest późniejszy.
Tu jest taki znak, ten ostrzegawczy i już trzeba teraz bardzo y, tuż obserwować i zbliża się ta biała kreska właściwa. Tu trzeba,
I w tym, mom- w tym momencie już nie patrzycie na, na kreski, tylko, tylko patrzycie na kapilarę w momencie tego przesuwania.
trzeba troszeczkę. O, i teraz ja powolutku obracam i obserwujemy tutaj paliwo. No, Paweł.
No, stop.
No. I proszę zobaczyć.
No ja nie wiem, czy tutaj akurat dobrze w aparacie widzicie, bo jak dam niżej, czyli tak na równi, ale chyba trochę widać, to trochę mi tu drążek przeszkadza, ale widzicie, że wypada to idealnie, ta kreska na obudowie sprzęgła wypada na środku pomiędzy tymi dwiema kreskami, które są na kole zamachowym. I, i tak, tak należy to ustawiać, a w momencie, tak jak jeszcze raz wspomnę, jakby była koło zamachowe z trzema kreskami, to do tej środkowej celujemy, żeby się pokryły.
Ale też zależy od pomp.
Jeszcze tak tylko dopowiem w międzyczasie, bo tato już zakłada z powrotem rurkę do pierwszego wtryskiwacza, którą oczywiście trzeba zdjąć, zakładając kapilarę. I zawsze sprawdzamy na pierwszym, bo to w sumie taka oczywista oczywistość, ale zdarzyło mi się kiedyś też odebrać telefon od kogoś, kto no, sprawdzał na byle którym po prostu, nie, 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 nie wiedział. Także to też dopowiemy, że na pierwszym oczywiście zawsze sprawdzamy ten kąt wtrysku. No i przed tym należy też oczywiście cały układ paliwowy odpowietrzyć. No i tam tato mówił też, że na pełnym gazie to sprawdzamy, bo wówczas największa dawka jest i najłatwiej ten moment tego unoszenia się paliwa jest zaobserwować. A jeśli chodzi o regulację, w momencie kiedy Wam wyjdzie nie tak, czyli za szybki, za, za wczesny, za wczesny Wam wyjdzie wtrysk, to należy poluzować śruby na kołnierzu pompy. Można czasami trzeba poluzować też przewody, bo łatwiej jest wtedy tą pompę nachylić. I jest zasada taka, że jak macie za wczesny zapłon, to by go opóźnić, pompę musicie przechylić do siebie, czyli jakby tak pokażę Wam w ten sposób. Pompę musicie nachylić w tą stronę, oddalić od bloku tutaj górną część.
Oddalić.
W tym momencie macie opóźniony wtrysk. Jeśli chcecie przyspieszyć, bo macie za późny, to pompę dajemy do bloku, czyli pochylamy ją w stronę, w stronę bloku.
No, no. No, nie zapominając, że tutaj te fasolki, te otwory takie są podłużne, taki kształt, nawet fasolki ma, te śruby trzeba poluzować.
Tak, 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 no to mówiłem o tym.
No i nie zapominając o tej trzeciej śrubie, tam jest, trzeba długą przedłużkę wziąć sobie i, i tam, bo tam nie ma dostępu.
Mhm.
No, chociaż przy przesuwaniu tej pompy jest trochę utrudnione ze względu na to, że te przewody są metalowe, no bo zresztą fabrycznie są metalowe, bo niektórzy mają już gumowe, to tam już łatwiej jest to przez ten. Ale pompa musi mieć te dwa przewody obowiązkowo metalowe, bo to są ciśnieniowe.
Ciśnieniowe. Mhm.
No. Muszą być, bo ta przelewowa, co idzie tu zaworem przelewowym do zbiornika, ona może być gumowa, bo nawet, nawet ja widzę w sklepie nie idzie dostać ich te, tej pomp y, przewodu, albo tego przewodu, jak to kiedyś były te metalowe ze zbiornika do pompki zasilającej, no, tu, no, na ten odstojnik w sumie.
Także
No i też ostatnio był telefon taki, że ktoś pytał właśnie w czterdziestce, że no teoretycznie ustawia, ustawiał kąt wtrysku, ale wy, wychodzi mu y, tam bodajże cztery czy pięć centymetrów poza tym faktycznym zakresem, gdzie powinno być y, początek wtrysku. No i traktor źle chodzi i tak dalej. Y, no to w tym momencie nie ma innej możliwości, aż takiego zakresu tutaj regulacji na pompie nie ma, tam musi być po prostu źle poskładany rozrząd lub, bo akurat w tym wypadku tak było, że ten pan był sto procent przekonany, że wtrysk miał do, ustawiony, znaczy, że rozrząd miał ustawiony dobrze, ale no to ja tak doradziłem, że na pewno jest problem, bo to też nieraz się niestety zdarza. My w sumie nie trafiliśmy chyba, żeby koła rozrządu były źle nabite, ale tak jak ludzie teraz do nas dzwonią, więc mamy porównanie z całej Polski, to tych telefonów już było co najmniej kilka, że koło zębate po prostu nowe, a miało źle nabity znak, a raz był też taki przypadek, że miało po prostu delikatnie pod innym kątem jakby wyfrezowany rowek na klin, więc no nie dałoby rady już w tym na takim kole ustawić idealnie rozrządu. Dlatego zawsze należy, jak traktor pracował dobrze, a robicie remont i wymieniacie te koła, to stare sobie dobrze pooznaczać i potem przed montażem porównać stare koła rozrządu z nowymi najlepiej, nie?
no,
Włożyć sobie klin, oznaczyć te zęby, które są zapunktowane, oznaczyć sobie nawet farbką, jedno na drugim położyć, wsunąć klin tak, żeby się połączyły i fajnie wtedy widać, że, że jest jednakowo.
no.
I mamy sto procent pewności.
Tu jest ten silnik po remoncie zrobiony, to wiadomo, tłoki i wał, szlif, ale jeszcze okazało się, że przy regulacji zaworów yy, te wkręty do regulacji są całkiem wkręcone, nawet już dosyć głęboko, bo to tak by wyglądało, jakby były laski krótkie i faktycznie on już tak sklepane po prostu, ale to jest na, na ogół to jest yy, bardzo szybko się właśnie sklepują te końcówki, jak jest za duży luz na zaworach, bo te dźwigienki po prostu stukają jak młoteczkiem po tych laskach. No, wymieniłem na nowe i od razu wszystko jest w porządku. No, od razu, bo nawet, bo nie szło śrub.
No bo tam...
Te śruby można nakrętki, znaczy kontrujące, by musiał w ten czas od spodu odkręcać, zakręcić, znaczy zakontrować, ale to jest niewskazane. No, trzeba laski wymienić, bo teraz na pewno robicie też y, te remonty sobie, a wiadomo, że te ciągniki już mają swój przebieg w życiu.
Już przeszły i wiadomo, że nie, nie tylko y, cylindry się wymienia, czy tam panewki, szlify, czy tam inne regeneracje, ale y, trzeba też zwrócić uwagę. Na przykład dźwigienki w tych tulejkach też czasami są luźne, no to trzeba też wytulejować. No wiadomo, to jest bardzo pracochłonna y, praca. No. I, a taka laska jedna kosztuje od ośmiu do dziesięciu złotych w sklepach. No. Także te osiemdziesiąt złotych jak się da do czterdziestki czy do sześćdziesiątki, to nie jest też wielka strata jakaś, a jest efekt pożądany.